Hello wszystkim, witam Was dzisiaj ze słonecznej Hiszpanii, gdzie mimo przypuszczeń nie jest tak ciepło, jak powinno być. Dzisiaj nagrywam dla Was bikecheck mojego nowego roweru, znaczy nowego, no, roweru, który został złożony przed wyjazdem. Jest on już w pełni złożony tak, jakbym chciał i mogę Wam przekazać parę najważniejszych rzeczy o nim, a też parę ciekawostek. A więc tak, przechodząc do, do tematu odcinka, jest to Santa Cruz V dziesięć w wersji V dziesięć osiem. Jest to najnowszy model Santy, który został wypuszczony no dość niedawno. Rama jest w całości oklejona folią Ride Wrap. Zostało to zrobione w GoRide, jest to zrobione lepiej niż się spodziewałem. Naprawdę, nie sądziłem, że da się tak dobrze okleić ramę. Wszędzie jest to dobrze zrobione, nigdzie nie ma żadnych pęcherzyków, żadnych złych naklejeń. Eee, jak widzicie, rama mi się już, folia mi się już troszkę porysowała, ale to nie szkodzi. Razem z Ride Wrapem dostajecie mapkę, dzięki której możecie zmieniać, zmieniać elementy, które są uszkodzone. Eee, przechodząc do, do specyfikacji ramy. Rama jest naprawdę bardzo ciekawa. Ma ona bardzo dużo ustawień. Mamy trzy ustawienia osi. Ja aktualnie jeżdżę na tym najkrótszym. Jeździłem przez chwilę na najdłuższym, no ale ten rower był troszkę za duży na mnie, plus trasy w Hiszpanii nie są aż tak szybkie i nie potrzebują po prostu aż takiej dużej stabilności. Jeżdżę na razie właśnie na najkrótszym ustawieniu. Jest mega fajnie, bardzo mi się to podoba. Nie czuję w ogóle, że mam koło dwadzieścia dziewięć z tyłu. Pozwala mi to jeździć dość płynnie w bandach. Też nie odczuwam braku stabilności na szybkich odcinkach. Ustawieniem dampera jeszcze się nie bawiłem. Jest ono ustawione na medium. Macie też L, low i high. E, wszystkie fasolki dostałem w zestawie. Więc no jest to dość ciekawe, że można sobie tak kręcić, bo tu mamy trzy, tu mamy trzy. No i jeszcze mamy kapsy. Na kapsach też mamy trzy ustawienia. E, ja jeżdżę na najdłuższym ustawieniu. Daje to gdzieś tyle reachu i tyle wheelbase'u na moim ustawieniu. E, no ale jeśli chodzi o kapsy, no to jeżdżę na najdłuższym. Jest to spowodowane tym, że mam mostek dwadzieścia milimetrów. Jest on no, najkrótszym chyba dostępnym mostkiem aktualnie, który można kupić. E, są też mostki typu Rulesman, ale no niestety są za drogie. Oczywiście jest dużo podkładek, żeby było wysoko. Jest to spowodowane tym, że dzięki temu mogę wysunąć się na to tylne koło i pracować na nogach, nie opierając się zbytnio na kierownicy.
i nie podnosząc przy tym przedniego koła. No, jest to taka moja teoria, która działa. Nie każdy się z tym musi zgadzać, jest to moje ustawienie roweru i bardzo dobrze się w tym czuję. No więc tak, co na temat ramy to chyba wszystko. No zapomniałem wam powiedzieć, rama jest w rozmiarze X L. Jest to full twenty-niner, nie ma tutaj muleta. Przechodzimy teraz do amortyzatora, czyli dość kontrowersyjny temat, gdzie wiele osób uważa, że ManitouDorado nie ma sztywności. I tak mogę powiedzieć, że jeśli chodzi o sztywność boczną, czyli tak, na pewno nie jest to sztywniejsze względem e, przykładowej czterdziestki. No ale jest to sztywność, która nie jest odczuwalna i to mogę wam powiedzieć z ręką na sercu. Jeszcze w starszym modelu, gdzie miałem jednego klampa, tutaj u góry chodzi o te, o te bolty w półkach, e, miałem tylko jedną śrubkę i było tu gdzieś tyle materiału i było to o wiele mniej sztywne, jeśli chodzi o sztywność boczną. Teraz, gdy, kiedy mam nowe półki, jest to coś, czego w ogóle nie odczuwam. I naprawdę amortyzator jest sztywny, nie mam z nim żadnych problemów, że gdzieś mi skręca, gdzieś mi się przestawi. E, wiadomo, przy grubszych, przy grubszych glebach czy jakichś uderzeniach jest to odczuwalne i faktycznie wtedy ta kierownica się lekko może przestawić. Ale to wiecie, jak w każdym amortyzatorze, nie? Popuszczacie bolty, uginacie go parę razy i to przechodzi. Jeśli chodzi o sztywność przód-tył, no jest to o wiele sztywniejsze rozwiązanie niż czterdziestka Boxer czy Öhlins. No powiem wam, że naprawdę to jest jedna z lepszych rzeczy, na której jeździłem. Podoba mi się to, że mamy tutaj po pierwsze mega czułą pracę na początku. Mamy też bardzo dużo, bardzo obszerne regulacje kompresji. Są to regulacje, które są naprawdę wyczuwalne. Mamy dwie regulacje, mamy high speed i low speed, jak w większości amortyzatorów. Jest to naprawdę bardzo wyczuwalne. Zjeżdżając czasami trasę, potrafię sobie dać jeden high speed więcej i to już jest za dużo, nie? I wtedy muszę troszkę kombinować, dodawać low speeda, odejmować go, no ale generalnie jest to coś naprawdę fajnego i bardzo polecam. Jeśli ktoś chce sobie spróbować, nie ma się co zastanawiać, uważam, że jest to najlepsza dwupółka, która jest dostępna aktualnie na rynku. Może wyglądem, jak to wyglądem, nie jest to amortyzator, który jest kojarzony stricte z, z rowerami M T B. Jeśli chcecie podążać tym, żeby to jeździło dobrze i dobrze pracowało i żebyście się dobrze na tym czuli. Jest to najlepsze, co możecie zrobić. Możecie to wsadzić też do e-bike'a, to jest też dobry pomysł. Obniżacie wtedy airspring na sto siedemdziesiąt dwa milimetry bodajże i robicie wtedy ze swojego e-bike'a naprawdę fajny rower. To jest w dużym skrócie to, co mogę powiedzieć na temat tego amortyzatora. E, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, to tutaj podlinkuję Wam Instagrama Mikołaja, który <laughs> wie na temat mojego amortyzatora wszystko i na temat innych robionych sztuk. Ten amortyzator oczywiście nie jest stokowym modelem, jest to amortyzator, który przeszedł, przyszedł Tune Flow Center. Jestem naprawdę zadowolony płynną pracą, nie mam żadnych problemów z, z bólem rąk. Jeżdżąc na dość twardym zawieszeniu, mogę się tym pochwalić, że pracuje ono naprawdę, naprawdę mega płynnie. Jeszcze jedna rzecz odnośnie wszystkich, wszystkich osób, które mówią, że amortyzator musi mieć sztywność boczną. Niech podejdą sobie do jakiegoś motoru crossowego albo enduro, chwycą sobie za koło, pociągną sobie kierownicę z dwóch stron i niech zobaczą, że tamte koło przednie też ma swój luz. I jakoś nikt o tym nie mówi. A poza tym, jeśli rozwiązanie z, z lagami na dole, z golenią, z goleniem na dole byłoby lepsze, to czemu nie jest stosowane w motorach, skoro mogłoby być jeszcze bardziej sztywniejsze? Przyszedł czas na damper. Damper, z którego śmieję się, że jest kuchenką, ponieważ ma tyle śmiesznych regulacji i pokręteł. No jest to CaneCreek Kitsuma z roku modelowego trochę starszy niż ten, który jest aktualnie. Fajne jest to, że naprawdę zakresy tych pokręteł są na tyle duże, że jeśli chcemy ją przerzucić z ramy A do ramy C, nie musimy go rozbierać i retunować specjalnie pod tą ramę, bo jesteśmy w stanie to osiągnąć tymi pokrętełkami. E, oczywiście tak w wielkim skrócie, jeśli chcemy już zrobić to stricte pod ramę, no to wiadomo, że musimy to tam przerobić, no ale nie ma tu takich... Są tu o wiele większe różnice na kompresjach niż w takiej typowej X dwa lub Vividzie czy jakimś Super Deluxie. W damperze znajdziemy dwa pokrętła od reboundu i dwa pokrętła od kompresji, szybką i wolną kompresję i szybki i wolny rebound. Znajdziemy też takie fajne coś, co naprawdę przydaje się, jeśli chcecie dojechać gdzieś na zjazdówce, możecie sobie włączyć climba i jest to damper, który się no nie ugnie, jeśli jest zablokowany. Jest to naprawdę fajna rzecz, którą posiada dość mało damperów i może nam pomóc nawet przy głupim podjeżdżaniu w rowerze enduro. Jest to coś, o czym duża część osób nie wie i kieruje się dalej X dwa, czy tam Vividami, i damper sprężynowy nie nadaje się do podjeżdżania. No to kup sobie Kitsumę i go zablokuj i wtedy będzie się nadawał. Jest to damper, z którego jestem mega zadowolony. Sprężyna tutaj jest z H R Bike'a. Jest to niemiecka firma wywodząca się z motorsportu. Twardość sześćset. Tak, sześćset.
Trochę a propos moich danych, to ważę aktualnie osiemdziesiąt pięć kilo i mam sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu. I takie jest mniej więcej moje ustawienie. Przechodzimy do hamulcy. Hamulce w moim rowerze to Hayesy Dominiony A cztery w wersji brązowej. Są to hamulce z tego samego brandu, z którego jest Manitou. Generalnie tak mam współpracę z tymi oto dwiema markami. Co wam mogę powiedzieć o tych hamulcach? Generalnie a propos mojej historii z Hayesem, to najpierw kupiłem te hamulce, a dopiero później zacząłem z nimi współpracować. Stało się to dlatego, że mega mi się spodobały. Jeśli odpowietrzę raz porządnie hamulec, mogę włożyć do niego pięć par klocków i on wciąż nie będzie zapowietrzony. Plus mamy tutaj jedną regulację, drugą regulację i trzecią regulację w środku, co sprawia, że mamy naprawdę bardzo dużo regulacji w tym hamulcu i możemy go dostosować pod siebie. Możemy zrobić z niego kotwicę, możemy zrobić z niego hamulec, który będzie miał bardzo dużo modulacji i jest na dota, więc ma większą wytrzymałość niż te wszystkie hamulce na olej mineralny. Jeśli chodzi o tarcze, są to Hayesy D osiem. Tarcza o grubości dwóch milimetrów w rozmiarze dwieście trzy. No nie mam im nic do zarzucenia, tarcze jak tarcze, ważne, żeby były grube i się nie paliły. No niestety z tylną mam problem, bo już ją spaliłem. Wciąż hamuję, nie mam z tych większych problemów. Oczywiście wrzucone mam klocki metaliczne. Jeśli miałbym ocenić te hamulce, to są spoko, jeśli chcecie coś kupić bezawaryjnego, na czym będziecie mogli długo jeździć. No to idąc dalej, przechodzimy do kół. Koło w moim rowerze to baza Piast D T Swiss dwieście czterdzieści. Z tyłu mam piasty z nowym systemem Ratchet E X P. No piasty jak piasty, nie mają zbyt dużych oporów, fajnie się kręcą. No nic tutaj dodawać nie trzeba. Z tyłu mam obręcz F R tysiąc pięćset. Jest to podobno E X pięćset jedenaście w wersji takiej setowej. No wiecie, D T Swiss ma coś takiego jak na przykład obręcza F R pięćset sześćdziesiąt i koło na przykład F R tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, gdzie obręcz to pięćset sześćdziesiąt, tylko w wersji setowej. No i z przodu mam właśnie takie kółko, też z piastą dwieście czterdzieści, gdzie mam obręcz pięćset sześćdziesiąt, a z tyłu jest to obręcz pięćset jedenaście, chyba tak. W tylnym kole mam CushCore'a, ruszam się bez CushCore'a, jeśli chodzi o tylne koła w zjazdówce, w endurówce zresztą też. Opona w wersji soft, downhill casing. Tak wygląda opona po pięciu dniach jazdy w Hiszpanii, po kamieniach. Jestem naprawdę... Nie, sorki, jeszcze jeździłem na niej w Sanremo. Uważam, że Conti pod względem wytrzymałościowym wygrywa z Maxxisem, ma przewagę. No i plus o wiele lepiej klei. Jeśli chodzi o przód, mam tu Argotala, jest to takie trochę mniej agresywne shorty. Jest w mieszance super soft, czyli w tej najmiększej. Z przodu nie mam CushCore'a, mam tylko mleko i na razie nie nałapałem żadnych wgniot.
Więc no spoko. Napęd jest to Full SRAM X zero, tylko bez łańcucha, łańcuch jest tutaj G X-a. Mamy tutaj kasetę na bębenek X D, przerzutkę SRAM X zero i korbę X zero o długości sto sześćdziesiąt pięć milimetrów. Do tego mam zało-, założony O-Chain. No i zębatkę z Dekasa, już tam parę osób się z niej śmiało pod opinią O-Chaina. <laughs> No niestety brakło na coś, coś lepszego. Jeśli chodzi o mój feedback <laughs> z O-Chaina w V dziesięć jest taki sam jak w Megatowerze. Ten rower naprawdę świetnie zjeżdża i nie potrzeba mu nic więcej. Czuję się na nim o wiele lepiej niż bez O-Chaina. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, co chciałbym zmienić, to jest ilość zapadek w tylnej pieście. Aktualnie mam pięćdziesiąt cztery, chciałbym to zmienić na osiemnaście. Wtedy będę miał ten luz jeszcze większy i będzie jeszcze lepiej. Pedały to kranki, malety. Bardzo lubię. Jeżdżę na nich od dłuższego czasu. To są akurat z kolekcji Tennessee Grave. Kierując się powolutku do końca, przechodzimy do kokpitu. Kokpit to, tak jak już wspomniałem, mostek on-offa. Jest on głównie stokowo montowany w starych Mondrakerach na kierkę trzydzieści jeden osiem. Kierka to Sqlab trzydzieści X z najwyższym możliwym wzniosem i też z bardzo dużym backsweepem. Dostałem polecenie od mojego przyjaciela Mikołaja, który robi zawieszenia, który jest generalnie dość ciekawą osobą, jeśli chodzi o tuningowanie roweru i ulepszenie jazdy, gdzie powiedział mi, że jeśli mam problem z przeskakującymi rotatorami w barkach, to powinienem czegoś takiego spróbować. No i powiem wam, że miałem dwanaście stopni backsweepu, a teraz mam chyba szesnaście. Chyba tak to działa, o ile się nie pomyliłem. Naprawdę moje problemy z barkami zniknęły. Yy, mój przyjaciel, kolejny Michał, który pierwszy raz wsiadł na tą kierownicę, miał bardzo dziwne odczucie odnośnie tego, jak ona jest przesunięta do tyłu. Jest to dość nienaturalne, ale później przestawił się i jeździ mu się znacznie lepiej. Takie są opinie moich znajomych na temat tej kierki. Jeśli chodzi o progripy, o gripy, to są progripy. To są gripy, które są gripami bez obejm. Są to zwykłe gumowe gripy, które nakłada się albo kompresorem, no w sumie kompresorem się najlepiej nakłada. Są założone tutaj na jednej, jednym takim plasterku, e, taśmy izolacyjnej i związane są drucikami. Mm. Ciekawostka odnośnie tych gripów jest taka, że widzicie tą pomarańczową taką wkładeczkę w środku. Te gripy mają jakby dwie zupełnie różne gumy. Nie wiem, jak to mogę profesjonalnie powiedzieć, no ale macie w środku gumę i na tym też macie gumę, co powoduje, że są strasznie miękkie i eliminują drgania. <laughs> Tak, jest to, jest to coś, co, co sprawia, że możecie jeździć jeszcze przyjemniej na rowerze. Jak jeździłem na Death Gripach, które miały w środku plastikową wkładkę, nie było to na tyle komfortowe i poradziłem się Mikołaja, zmieniłem na pregripy. Jeżdżę już w sumie na nich ponad rok i bardzo je lubię. Kosztują siedemdziesiąt złotych za parę, więc nawet jak je rozetniecie, to nie jest to aż tak duży wydatek. A takie pregripy mam już, kurde, od września w sumie. Wyglądają mniej więcej tak. Ten się już powoli zużywa. No ale bardzo, bardzo je lubię i na pewno ich nie zmienię. Siodło Ergona, losowe, które miałem w domu. Stery Cane'a. Hmm. Napinacz M R P, o nim jeszcze nie wspomniałem. Jeszcze jest to kolejna rzecz, którą miałem w domu i która akurat pasowała do tego roweru. No jeśli chodzi o, o mój rower, to właśnie tak wygląda. Jak już wspomniałem, jest to X L na dwadzieścia dziewięć i jest to mój chyba jak na razie najprzyjemniejszy rower, na którym mi się jeździło. Miałem starszą wersję V dziesięć i miałem też V pięć, która była w L C, była, poza tym, że była trochę za mała, też była dość ciekawym rowerem. No ale na razie Santa u mnie króluje i raczej się to długo nie zmieni, bo zamierzam na nim jeździć w tym roku, ścigać się w pucharach, pucharach świata. No nie, w pucharach świata nie, ale mam zaplanowane parę startów w pucharach Europy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, zobaczymy, jak potoczą się finanse młodego, yy, zajawionego ridera. I co? Na pewno będziecie to mogli zobaczyć na moim kanale, więc zapraszam Was do zasubskrybowania tego mojego super kanału, zostawienia jakiejś opinii na temat mojego roweru, który nie jest taki jak inne, bo ma amortyzator do góry kołami, i napisania czegoś ciekawego. Dzięki Wam wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam Was wraz z prawie zachodzącym słońcem. Trzymajcie się w tej Polsce, jeździcie dużo i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, elo.